dwa tysiące dziewiąty rok, tak jak mówisz, no to jest bardzo udany rok dla ciebie. Też miałaś na przykład takie propozycje, z których nie skorzystałaś i żałujesz, bo...
Znaczy były sytuacje, gdzie znani celebryci chcieli się spotkać.
Mhm.
No, z Dean Cainem też chciał mnie wziąć na kolację, to się spotkaliśmy, bo mi się akurat podobał.
Mhm.
To się troszkę spotkali, wiesz, kilka razy tam na randki chodziliśmy. Później, co troszkę może żałuję, ale no wszystko się dzieje, co się dzieje.
Mhm.
Jak poznałam, był czas, gdzie Adam Levine do, do mojej menedżerki, jego strona do niej dzwoniła, że on by strasznie chciał mnie wziąć na kolację, czy się spotkać.
Mhm. Mhm.
On kompletnie nie był w moim typie i też wtedy byłam w relacji jeszcze chyba, to tak nie myślałam o tym, albo przeszłam może relację, byłam między.
Mhm.
No i później jak już zaczęłam się spotykać z Romkiem, to właśnie też znowu dzwonili, że Adam by chciał mnie wziąć do jego teledysku.
Mhm.
To ja się pytam, jaka to jest rola.
A, okej.
A, że w łóżku tam będziecie intimate, wiesz, relacje.
Mhm.
Przez to, że byłam z Romkiem, to nie zgodziłam się na to. Też pamiętam, Romek nie był w ogóle zachwycony na ten pomysł.
Mhm.
No i przez niego nie wzięłam tej, tego widea z Adamem. No czy to teraz żałuję? Pewnie tak. Może przez jego relację bym poznała innych ludzi, fajnych ludzi i wiesz, może nieraz w życiu się ma jakąś propozycję i się, jak się jej nie weźmie, to może troszkę sobie zamykasz drogę do czegoś innego, może fajniejszego, może większego.
Mhm.